Hej, hej, siemanko, z tej strony z kanału D M D. Witam Was ogólnie e, w materiale <clears throat> e, właśnie takim <clears throat> sorry, e, przywitającym z nowego mieszkania. Jak mieszkanie wygląda, mm, widzieliście. Ogólnie co? Mm, chciałbym się w ogóle wami tak już oficjalnie z tego mieszkania przywitać. To, że wracam już na kanał, że udało mi się wszystko ogarnąć mniej więcej. Jeśli chodzi o mieszkanie, bo jeszcze tak muszę kilka mebli dokupić, żeby po prostu jakoś już mniej więcej to funkcjonować, bo za biurko robi mi komoda, gdzie jest telewizor, monitor, obok na stoliku konsola i e, ten, jak to się nazywa? E, jednostka. A co do nagrywania, już mam nadzieję, że filmy jakoś mniej więcej powrócą. Ogólnie pojawi się mała, e, nowa seria e, z jednej gry, e, która będzie na zmiana, na zmianę ze starszą, e, pierwszą częścią tej gry. Możecie się domyślić, o co chodzi. A po prostu chciałem się wami oficjalnie przywitać. Zobaczymy, jak wyjdzie, bo ogólnie pracuję po, no, w sumie zaczynam pracę mi powiedzmy że tak dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, a siedzę do dziesiątej rano, czasem do jedenastej. Jestem wykończony, czasem po prostu całym tygodniem, ale dla was i postaram się po prostu, żeby te filmy wróciły normalnej jakości. No, no, żeby wróciły na spokojnie. W tym międzyczasie wiadomo jeszcze z dziewczyną, bo jestem już oficjalnie w związku, można powiedzieć. Dobra, a ja bez zbędnego po prostu przedłużania chciałem się po prostu z wami przywitać w tym nowym roku, nowym mieszkaniu. I co? Widzicie, że tu trochę inaczej wygląda niż było. A tam zresztą pudła to po prostu tam mam taką elektronikę, gdzie nie mam tego gdzie zmieścić i gdzie, tego, gdzie tych pudeł postawić. Dlatego są tak w kącie. A ja po prostu bez zbędnego przedłużania się z wami witam i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć, na razie. Pamiętajcie też o subskrybowaniu, komentowaniu, lajkowaniu, polecaniu kanału znajomym. Wpadajcie na inne materiały. I mam nadzieję, że już w tym tygodniu już jakieś materiały od nowa się ode mnie pojawią. No, na razie.